Dziesięć typów osobowości. Sprawdź, kim jesteś. Absurdalny poradnik autorstwa profesora Chybiołka. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, kim naprawdę jesteś w świecie pełnym zagadek, chaosu i nieudanych przepisów na sernik, to trafiłeś idealnie. Oto naukowe, absolutnie niepodważalne prawdopodobnie, spojrzenie na dziesięć typów osobowości, jakie kryją się w społeczeństwie. Gotowy? No to lecimy. Dwulicowy kucyk. Uroczy, milutki, ale jak tylko się odwrócisz, kopie w kostkę. Dwulicowy kucyk zawsze obiecuje więcej, niż jest w stanie zrobić. Jasne, pomogę ci z przeprowadzką. A potem nagle wyjeżdża na wakacje. Idealny przy stole negocjacyjnym, fatalny przy planszówkach. Znaki rozpoznawcze. Zawsze ma coś za uszami i to nie siano. Rada profesora. Zainwestuj w szczerych znajomych i solidne buty ochronne. Typowy Bogdan. Nie ma bardziej klasycznej osobowości niż Bogdan. Siedzi na kanapie, pije herbatę i marudzi na wszystko, od korków na mieście po pogodę, która za bardzo się zmienia. Bogdan zawsze wie lepiej i ma opinię na każdy temat. Od polityki po to, jak gotować makaron. Znaki rozpoznawcze. Klapki Kubota, kolekcja słoików z suszonymi grzybami. Rada profesora. Nie bądź jak Bogdan. Chyba że chcesz wieczoru bez emocji. Kosmiczna koza. Je w swoim świecie, dosłownie. Kosmiczna koza to ktoś, kto potrafi zgubić się w myślach na trzy dni, po czym wraca z teorią na temat energetycznych wibracji kapusty. Urocza, ale lekko oderwana od rzeczywistości. Znaki rozpoznawcze. Wiecznie szuka kluczy. Ma kryształy i wie, co to retrogradacja Merkurego. Rada profesora. Jeśli jesteś kozą, pamiętaj, że czasami warto zejść na ziemię, przynajmniej na obiad. Serniczek. Ciepły, słodki i czasami mdły. Serniczek to ktoś, kto unika konfliktów i zawsze chce, żeby wszyscy byli zadowoleni. Typ osoby, która przynosi do pracy ciasto, a potem pyta, czy aby na pewno smakowało. O, znaki rozpoznawcze. Cukierkowy uśmiech. Przepraszam na końcu każdego zdania. Rada profesora. Spróbuj powiedzieć nie i zobacz, co się stanie. Prawdopodobnie nic. Strażnik miejski. Znany też jako strażnik porządku w chaosie życia codziennego. Jeśli coś robisz niezgodnie z zasadami, strażnik to zauważy i wytknie ci to z dumą. Jego motto? Regulamin to świętość! Znaki rozpoznawcze. Notatnik i latarka zawsze pod ręką. Rada profesora. Daj sobie czasem na luz. Nawet parkowanie na sekundę nie jest końcem świata.
Tańcząca panda. Najbardziej radosna i pozytywna osobowość w tym zestawieniu. Panda tańczy wszędzie. W kuchni, w sklepie, nawet w kolejce do dentysty. Zawsze ma w sobie mnóstwo energii i chęć do zabawy. Znaki rozpoznawcze, gumowe podeszwy i playlisty pełne hitów lat osiemdziesiątych. Rada profesora. Nie zmieniaj się. Serio, świat potrzebuje więcej takich osób jak ty. Wyzwolony Karp. Szedł ze schematów i wigilijnego akwarium. To osoba, która robi wszystko na własnych zasadach. Karp nie dba o opinię innych, żyje wolno i płynie pod prąd. Znaki rozpoznawcze. Unika świątecznych spotkań rodzinnych. Rada profesora. Pamiętaj, że czasem warto spróbować się dogadać, nawet z sumami. Po prostu leń. Nie komplikujmy. Leń to leń. Jego ulubionym zajęciem jest nic nie robienie. Nie dlatego, że nie może, tylko dlatego, że mu się nie chce. Znaki rozpoznawcze. Kocyk, pilot od telewizora i brak zasięgu w telefonie. Rada profesora. Spróbuj zrobić coś produktywnego raz na tydzień. Możesz być z siebie dumny przez kolejne sześć dni. Słoikowa Bożena. Między ciepłym sercem a obsesją na punkcie weków leży Bożena. Kiedy gotuje bigos, starcza dla całej rodziny i jeszcze sąsiadów. Kocha porządek i swojskie klimaty. Znaki rozpoznawcze. Przywiozłam ogórki z działki. Rada profesora. Pamiętaj, że świat ma więcej do zaoferowania niż tylko kompot z wiśni. Wredny komar. Ktoś, kto nie odpuści, dopóki nie wyprowadzi cię z równowagi. Komar jest mistrzem drobnych złośliwości, które po jakimś czasie stają się nie do zniesienia. Ale trzeba mu przyznać, bywa błyskotliwy. Znaki rozpoznawcze. Sarkazm w każdej rozmowie. Rada profesora. Spróbuj być czasem miły. Może się okazać, że ludzie to docenią. Podsumowanie. Czy rozpoznałeś siebie w którymś z typów? A może jesteś dziwną mieszanką tańczącej pandy i wrednego komara? Pamiętaj, że życie jest zbyt krótkie, żeby brać je na serio. Baw się dobrze, poznawaj siebie i koniecznie daj znać, jakim typem osobowości jesteś.